Dzień dobry, HotNews. Szanowni Państwo, koniec półrocza, koniec kwartału to jest dobry moment do podsumowań i wydaje się, że z jednej strony można powiedzieć, że jak zawsze rynek zaskoczył inwestorów tych detalicznych, jak i profesjonalnych, a z drugiej strony można powiedzieć, że zmienność była sporą okazją inwestycyjną. Część uczestników tę okazję wykorzystała, część nie. Ponieważ jest koniec półrocza, czy też koniec miesiąca, no to warto mu dodać, że portfel fundamentalny Noble Securities w parkiecie zyskał w czerwcu dwadzieścia trzy procent, po maju, w którym zyskał siedemnaście procent, no i od początku roku to jest nieco powyżej sześćdziesiąt procent, także wyraźna, wyraźnie dodatnia stopa zwrotu. Oczywiście Państwo na rachunkach mogą mieć wyższą, mogą mieć niższą, no to idea tego, tego konkursu rywalizacji jest pokazanie mniej więcej warsztatu czy spółek, które w danym momencie wydają się interesujące. To, co chciałem przekazać Państwu, to w, w, warto też dodać, że od marca liczba rachunków maklerskich czy brokerskich wzrosła o blisko sześćdziesiąt tysięcy. To jest duży, duży przyrost. Wartość obrotów na tych małych spółkach S W I G osiemdziesiąt wyraźnie wzrosła. Mediana miesięczna poprawiła się z blisko dwudziestu milionów na sześć, na dwadzieścia, na czterdzieści milionów, także wzrost o sto procent. No i te spółki, które jeszcze jakiś czas temu były nielubiane, niepopularne, teraz są niemalże w awangardzie i pokazują dynamiczne czy bardzo dynamiczne stopy zwrotu. I to jest, co jest powiązane z rynkiem wtórnym, czyli poprawa sytuacji na rynku wtórnym przekłada się na aktywizację czy więcej ofert na rynku pierwotnym, co widzimy po liczbie zapisów inwestorów indywidualnych na przykład. Czyli na ten moment przeważają dodatnie stopy zwrotu po fatalnym czy bardzo trudnym lutym i marcu. Póki co, jak do tej pory w dwa tysiące dwudziestym roku mieliśmy dobrą selekcję i te typy z kwietnia, maja, czerwca wykazywały silnie dodatnie stopy zwrotu i mam nadzieję, że Państwo również są zadowoleni ze swoich stóp zwrotu. I tym optymistycznym akcentem dziękuję za HotNews i zapraszam do następnego wydania. Dziękuję, pozdrawiam.